Mówię ci, Grażynko, byłam wczoraj u dyrektora i powiedział, że szkoła dostała tą dotację. Proszę pani! Proszę pani! Czekaj, Grażynko, co tam się dzieje? Maćkowi jest niedobrze! No poczekaj, pójdę zobaczyć, co się stało. Co się dzieje? Maciek mówi, że mu niedobrze jest. Niedobrze mi, proszę pani. A co jadłeś, Maciek, na śniadanie? No pięknie, no pięknie, jeszcze nam tego dzisiaj brakowało. Maciek się pożygał, fuj! Maciek, dziecko, co jadłeś na śniadanie, ja się pytam. Płatki z, mlek z mlekiem. A ja prosiłam przecież, żeby rano przed wycieczką nie jeść produktów mlecznych. Masz tu, dziecko, worek na śmieci, żebyś nie żygał na siebie. Fuj, jak tu śmierdzi, proszę pani, zaraz sam puszczę pawia. Konrad, uspokój się. Maciek, chodź naprzód autokaru, to ci się lepiej powinno zrobić. Proszę pani, ale nawet tutaj siedzenie jest obrzygane. Kolega źle się poczuł i zwymiotował. No wielka sensacja, wielka sensacja. Zaraz pan kierowca okno otworzy, to zrobi się lepiej. Czy ktoś się jeszcze źle czuje? Czy komuś dać w razie w worek? Nie? No to już proszę uspokójcie się, bo dla Maćka to nie jest nic przyjemnego. Grażynko, jaki smród tymi żygami. Kwas w powietrzu niemiłosierny. A myślałam już, że sama pawia puszczę. Dobrze, że wzięłam odświeżacz do powietrza, to przynajmniej tak nie capi.